I ruszyły. Oczywiście od razu na prowadzeniu Notorious i ucieka rywalom. Z dużą przewagą Notorious. Na drugim miejscu Umberto, trzeci Adalen, na czwartej pozycji Galactical Gunaj, na piątej Triumph i w odstępie za stawką galopuje Sofronia. Notorious w swoim stylu tak, tak rozgrywa wyścigi, jest na prowadzeniu, ma dużą przewagę. W peletonie dwa konie trenera Wyrzyka na czele Umberto oraz Adalen, jest także Galactica Gunaj. Na piątym miejscu Triumph i w odstępie Sofronia. Utrzymuje prowadzenie Notorious. Notorious i tam trzy konie łeb w łeb. Adalen, Galactica, Algunaj oraz Umberto. I za moment wyjdą na prostą finiszową. Wyprowadza Notorious, ucieka środkiem toru, finiszuje Adalen. Notorious, Adalen, Notorious, Adalen. Do celownika trzysta pięćdziesiąt metrów. Notorious broni się środkiem toru, atakuje go Adalen. Notorious, Adalen. Te dwa konie z przewagą, one rozstrzygną. Adalen, Notorious, Adalen, Notorious. pięćdziesiąt metrów do celownika i wygrywa Adalen, drugi jest Notorious, trzecia Galactica Algunaj.